Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony DaaNieeLuuS. E, Przed Wami materiał z gry FlatOut Ultimate Carnage, e, czyli FlatOut Apokalipsa. E, Dlaczego akurat z tej gry? Otóż, e, jak wiecie, niedawno w naszych sklepach ukazała się trzecia część tej e, fantastycznej produkcji. E, Niestety, mm, kiedy zainteresowałem się nią bliżej, stwierdziłem, że jest to mm, kolejny produkt zrobiony tak naprawdę na siłę, bo gra Flatout jest po prostu świetna, fantastyczna, przynajmniej dwójka i właśnie FlatOut Ultimate Carnage, ale trójka pod wieloma względami niestety ustępuje wcześniejszym wersjom. Dlaczego? O tym za moment. Przed Wami główne menu. Mamy tutaj tryb Flatout, mamy tryb rozwałki, Xbox Live, pojedyncze wydarzenia, ble ble. Tryb imprezowy, możemy grać na jednym komputerze, bardzo ciekawe, bardzo, bardzo fajna rzecz. Mamy dodatki, przewodnik i wyjście z gry. My się przejedziemy w trybie rozwałki. Tryb Flatout to jest oczywiście standardowo wyścigi, w których nie tylko mamy być na pierwszym miejscu, ale mamy również zniszczyć pojazdy przeciwnika, a niszcząc te pojazdy dostajemy dodatkowe punkty. Flatout to jest w sumie gra, przypuszczam, większości z Was znana. Moim zdaniem jest to obecnie na rynku najciekawsza propozycja dla fanów arcade'owych samochodówek, stricte zręcznościowych. Okej, tak jak przypuszczam, że czytacie to, co jest na ekranie, więc będziecie wiedzieć, o co chodzi. Śmigamy. E, Wracając do wspomnianej już przeze mnie trójki, która pojawiła się niedawno. Wow, co tu się podziało? No niestety ona nie spełnia oczekiwań graczy. Dlaczego? Dlatego, że nawet takie uszkodzenia pojazdów, które są właśnie wyjątkowe i bardzo fajne w, we Flatoucie, no nie są tam tak dobrze odwzorowane jak w tej wersji. Dwójka była praktycznie doskonała. FlatOut Ultimate Carnage to jest Flatout dwa wzbogacony o troszeczkę lepszą grafikę, odświeżone, odświeżony design samochodów, odświeżony design tras. Wygląda to wszystko ładniej. O, zostałem zbombardowany. Także E, jeżeli nie graliście we Flatouta i, i jest to gra, o której nie wiecie nic, to absolutnie polecam wam zagrać sobie właśnie w Ultimate Carnage, bo to jest najbardziej taka, moim zdaniem, doskonała wersja tej gry. Na pewno nie będziecie z tego powodu zniesmaczeni, bądź nie wiem, gra na pewno wam się spodoba, powiem tak. Jeżeli macie dosyć już ciągłego narzekania na nowe Need for Speedy, jeżeli nowe Need for Speedy wam się nie podobają, nie podoba wam się Blur, ani Split Second Velocity, ani inne samochodówki, które ostatnio na rynku się pokazały, to po prostu zagrajcie w starą, dobrą, pewną markę, która zaoferuje wam masę godzin niesamowitej zabawy na wymyślnych torach, w wymyślnych trybach rozgrywki. No i cóż, spieszmy w końcu dupsko kilku czereśniakom. Dobra, mamy lot. E, bardzo fajną rzeczą w, we Flatoucie jest właśnie to uderzanie przeciwników, a co za tym idzie, e, bonusy, które otrzymujemy. One mają bardzo ciekawe nazwy, mianowicie e, są e, uderzenia, które nazywają się po prostu pierdzielnięcia. Mamy kasację, mamy e, przywalenia, no różne są e, nazwy dla konkretnych uderzeń. Samochody mamy, możemy ulepszać i rozwijać. Coraz są szybsze, bardziej wytrzymałe, silniejsze. Bawimy się tam z silnikiem i tak dalej, i tak dalej. Fantastycznie, no powiedzmy, no niby bez rewelacji, ale jednak fantastycznie wygląda system zniszczeń. Od, wybijają się szyby, odpadają części, odpadają koła. Uhu. Dokładnie. Fizyka jest dosyć ciekawie odwzorowana. Jak widzicie, właśnie po, po jednym uderzeniu już straciłem część szyb. Eee, także no jest to, jest to naprawdę e, gra warta uwagi. Ja teraz gram e, właśnie w tym takim innym troszeczkę trybie, trybie wyzwań, można tak to nazwać. E, mamy tutaj kilka rodzajów zabaw, między innymi właśnie to, co widzicie, e, czyli e, taką rozwałkę na jakimś stadionie, boisku, na czymkolwiek, bo torem to raczej tego nazwać nie można. No i tutaj mamy osiągnąć jak najlepszy wynik, rozbijać naszych przeciwników.
No albo, da, albo <laughs> dać się rozbić. Tak. E, no i tak to mniej więcej wygląda. E, poza tym mamy tam jeszcze wyścigi, w których e, ogólnie chodzi o to, żeby e, skasować jak najwięcej pojazdów. Mamy też zawody polegające na tym, żeby na przykład wystrzelić naszego kierowcę do góry i trafić w jakiś tam punkt z przodu. Pomysłów jest dużo, gra jest szalona, ma szalone pomysły. Polecam, polecam, absolutnie polecam. No i y, to był taki krótki, poświąteczny materiał. E, mam nadzieję, że Wam się podobał. Chociaż trochę. E, poświąteczny, jak wiecie, e, była mała przerwa troszeczkę, jeżeli chodzi o moje przygody na, e, o mój kanał na YouTubie. Niestety nie miałem e, możliwości e, nagrywania, grania i tak dalej, i tak dalej, gdyż wyjeżdżałem na święta. E, mam nadzieję, że się chociaż troszkę stęskniliście i że ta fantastyczna samochodówka bardzo szybko e, sprawi, że mój kanał nabierze właśnie takiego rozpędu i rozmachu, jaki jest tutaj na ekranie. Urokiem Flatouta też jest oczywiście muzyka. Muzyka jest tutaj doskonała, wspaniale pasuje do klimatu, buduje klimat, wspaniale pasuje do gry. Wow. No, a co do trójki, raczej nie polecam. E, słabo wyglądają, e, słabo wyglądają e, uszkodzenia. E, efekty cząsteczkowe są bardzo mizerne. E, modele pojazdów wydaje mi się, że wyglądają nawet gorzej niż to, co teraz widzicie na ekranie. Także e, to jest kolejny przykład na to, jak niestety twórcy starają się iść na łatwiznę i powielać to, co już zostało stworzone, a niestety często kończy się właśnie jeszcze gorszym produktem. Takie jest moje zdanie na temat najnowszego Flatouta, niestety. A jest to seria samochodówek, które naprawdę sobie cenię i, i którą, no tak szczerze mówiąc, czekałem na kolejną część. No i cóż, pozostaje mi zostać przy tej właśnie doskonałej, fantastycznej zabawie, którą oferuje FlatOut Ultimate Carnage. Jak widzicie, destrukcja otoczenia jest na maksa. Za każdą destrukcję otoczenia dostajemy w prawym dolnym rogu nitro. Za lot również. Popatrzcie tylko na odwzorowanie wody. No przecież to jest, to jest naprawdę ładne.
Jasne, nie jest to jakiś wybitny silnik graficzny najnowszej technologii, ale to przecież nie o to chodzi. Gra musi ładnie wyglądać, cieszyć oko i, i FlatOut na pewno właśnie taki jest. Przynajmniej e, FlatOut dwa i FlatOut e, Ultimate Carnage. Dobra, dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. E, już nie będę się powtarzał, co macie na ekranie, bo o tym doskonale wiecie. Pozostaje mi tylko życzyć Wam dobrej zabawy. E, w tym filmiku pożyczę Wam również, jeżeli mogę tak to określić, szczęśliwego nowego roku, bo i hucznej zabawy oczywiście na Sylwka. I cóż, to by było na tyle. Ja tutaj sobie jeszcze troszkę pojeżdżę, bo e, zabrałem się do tego niedawno ze względu na trzecią część i gra jest po prostu fantastyczna, fenomenalna. Dzięki, na razie.